Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Final Fantasy IV DS. Kursor może mi się trochę nie przyda, szczerze mówiąc. Natomiast sam fakt, że możemy polecieć z powrotem do zamku już jak najbardziej. Bo chciałbym tu wylądować. O ile oczywiście będzie mi to dane. Cóż, wypadałoby jednak powiedzieć, co się stało. Może jakieś porady nam udzielą? Może? Chyba nas nie zabiją, prawda? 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 Nie chcecie nas zabić za to, co się stało, prawda? O, oczekiwałem was. Posiadacie ze sobą kryształ, jak miałem. A jakby to... A tak nie do końca. Ho! Więc w jego posiadaniu są teraz wszystkie. W takim razie nie możemy nic więcej zrobić. Chyba że prawdziwa jest legenda o księżycowym waleniu. Względnie wielorybie. Przyjmę opcję z waleniem. Księżycowy waleń? To wielki statek, który ponoć został zbudowany w dalekiej przyszłości. Zrodzony z łona paszczy smoka. Chwilę, to są słowa mysydiańskiej legendy. Znacie Mysidię? Nie, nie było nas tam. Nikt nas za to nienawidzi. Wydaje wam się. Tak trochę. To miasto magów na powierzchni. Ha? Więc chcecie mi mówić, że Mysidia jest prawdziwa? Jeżeli dobrze poszło, to jest idealnie nad nami. Zaiste. I starzec, który tam mieszka, uwięził się w wieży modlitw, gdzie modli się za nas od tej pory. Modli się? Czy to możliwe? Co masz na myśli, królu? Może próbować wskrzesić walenia? Nie, nie może. Musi. To nasza jedyna nadzieja. Mysidia, to jest nasza odpowiedź. Musicie się pośpieszyć. Z chęcią, tylko jak ja wrócę na górę. A, tylko że droga na górę jest trochę zablokowana. Tylko nie możemy dostać się do wieży Babil, zwłaszcza w momencie, kiedy są tam wszystkie kryształy. Ha, to chyba dobrze, że macie miecz, nie? Wracaj do łóżka! Sit! Dołączę wiertło do kadłuba Falcona. Będziemy mogli się odkopać z powrotem na powierzchnię. Ale twoje rany, czy już się wyleczyły? To nie jest tak, że jesteś cholernym białym magiem rower i powinnaś go móc wyleczyć jednym czarem. Oj, powinniśmy się bardziej martwić o zupełnie inne rzeczy niż parę zadrapań na starym Seedzie. Naprawdę myślisz, że ci się uda? Myślę. Jestem Seedem. Nie ma czegoś, czego nie jestem w stanie zrobić. Polemizowałbym, ale... Okej, do roboty. Nie roby. Łap.
Ta, a po drodze zniszczymy cały statek. Nie wiem, jak oni montują to wiertło, naprawdę. Jak można montować wiertło, waląc młotkiem w ster? Naprawdę. To jest jedyne pytanie, jakie w tej chwili chcę zadać. Choćby z powodu zupełnego braku logiki. Ale cóż, no ja się kłócić nie będę. A propos Sid, wracaj do łóżka, powiedziałem. Sid! Well. Sid. Zawsze musisz przesadzać, nie? Ach, chyba nadszedł czas, abym wreszcie odpoczął i zostawił to wszystko tym młodszym. Cóż, nie nadaje się do niczego poza naprawieniem statków w tej chwili. Nie. Musiałeś to robić, prawda, starcze? Ach, lepiej zdrowiej. Opiekujcie się Cecilem i Rozą. Słyszycie? Jasne, jasne. Po prostu wypocznij i wracaj zdrowia. Cecilu, Rozo, bądźcie ostrożni. Ty też, Sid. I nie wstawaj z tego cholernego łóżka. Idźcie już. Nie przypominam sobie, żeście mieli wystarczająco dużo czasu, żeby rozmawiać z takim starcem jak ja. Ach, trzymaj się, Sid. Zatem może jednak trochę więcej optymizmu w twoim głosie i lepsza samoopinia? Proszę? Jeszcze proszę. Dobra, tak czy jak. Co ja w tej chwili chcę? Na pewno chcę wyjść stąd. I powinienem w tej chwili mieć wiertło. Do statku doczepione. A jeżeli mamy skądś wracać, to najlepiej stamtąd, skąd przyszliśmy. Tak na logikę. No i ludzie. To było tutaj mniej więcej? Dobrze pamiętam? Yep. A ja. Zniszczyliśmy cały wielki, cholerny masyw górski. Cały wielki masyw górski jednym małym wiertłem. Kwestionuję. To, co się z tym statkiem dzieje, to jest Agard. Nie do Agard chciałem. Logika nakazywałaby mi udać się do Messidi. O, aż logika. Logika mnie nie dotyczy. Chcę się za to udać do Medzil, które nie pamiętam, gdzie jest. Tak, ani trochę nie pamiętam. Kojarzę tylko, że to była jakaś taka mała wysepka na morzu?
Tylko gdzie dokładnie, to na pewno wam nie powiem. To nie jest to, prawda? Prawda? Nieważne. Potrzebuję znaleźć pewną osobę, która się tu znajduje. Tylko gdzie ja go dorwę? Wydaje mi się, że byłem w jakimś niewielkim domku, ale głowy nie dam. Aż takowych domków tutaj zbyt wiele nie ma, to nie powinno mi to stanowić większego problemu znalezienie go, ale póki co gra się ze mną nie zgadza. Ale nie, żeby mnie tak specjalnie dziwiło. Wszystkie domy są zamknięte, to jest najgorsze. Czy ja chcę wobec tego rozmawiać ze wszystkimi? Chyba nie. Tylko ja głowy nie dam. Tu jest gospoda. W gospodzie być nie muszę, bo jest raczej wypoczęty. Ale. Dobra, pytanie to jest to... O Jezusie. Przypomniało mi się tak przy okazji. Ech. Co powinienem wziąć? A teraz jak się brało te nieszczęsne rzeczy? Wydaje mi się, że musiałem skorzystać z Enterprise. Czy dobrze pamiętam? No, dawaj. Gimme, gimme, gimme. Dobra. Ech. Trochę z tym męczenia się jest, nie ukrywam. Ech. Potem w dodatku prawdopodobnie będę musiał wrócić po Falcon tak siak, więc... Okej, hovercraft na ziemię. I teraz ja ląduję. Wsiadałem z powrotem do hovercrafta.
A? Czy po tym nie dało się chodzić normalnie? Nie, nie dało się. A, tak czy jak. Grota na wyspie Adamant. Po co tu przybyłem? Otóż jest tutaj pewna osoba, która zbiera zwierzęce ogony. W dodatku ma jakiś dosyć rzadki metal, ale nie obchodzi go aż tak bardzo, po prostu woli ogony. To jej małe, prawda? Czego chcecie? Nie mam niczego nie mam z wami nic do powiedzenia. Chyba że macie jakiś ogon, ale to już zupełnie inna sprawa, czy nie? Akurat kojarzę, że dostałem jeden. Znaczy znalazłem jeden. Jakiś czas temu. Szczurzy. To szczurzy ogon. O Boże, on przyniósł nam szczurzy ogon. Szukałem takiego przez wieki. A tak, on zdecydowanie się nada. Cóż, w takim razie może dam ci trochę tej rudy. Uczciwa wymiana, czy nie? Otrzymałem adamantyt, którego potrzebowały krasnoludy. Nie wnikam, po co był mu szczurzy ogon, ale tak długo jak dostaję to, co chcę, tak długo narzekać nie mam zamiaru. Nie tu. Dobra, tymczasem wracamy. Jak uroczo. Dobra, wylądujmy. I wracajmy do podziemi, tylko gdzie one były. Moja pamięć jest na tyle krótka, że już zdążyłem zapomnieć. Czy to znaczy, że ze mną jest źle? Prawdopodobnie. Dobra. Teraz jeszcze tylko dajcie mi Starsa, który chciał adamantyt i będzie wszystko w porządku. Był on bodaj tutaj? Chyba? Dobrze pamiętam? Czy to jest wioska? Nie, to jest kuźnia Kokola, który oczekiwał od nas adamantytu. Jeju. Adamantyt, adamantyt, adamantyt. Jestem w dodatku nie, że pewien, że był on gdzieś na wyższym piętrze.
Tacy ludzie, którzy są ważni, nigdy nie znajdują się na pierwszych piętrach. To by było zbyt oczywiste. Prawda, Kokolu? Co powiesz na to, że dostarczyć trochę adamantytu? To adamantyt, jeżeli mój wiek jeszcze nie oskuł mnie z rozumu. Nie wierzę. Pozwól, że przekuję ten stary miecz, który posiadasz. Jako dowód mojej najszczerszej wdzięczności. Okej. Pozbyłem się właśnie ostrza, które było uznawane za święte. To się nie może źle skończyć, prawda? Prawda? Co z tym mieczem? Nie pośpieszaj mnie. Wielkie miecze nie wykuwają się w ciągu dnia. W dużym skrócie. On nam sugeruje, że powinniśmy tutaj przyjść za jakiś czas. I to nie na tej zasadzie, jak to często bywa. Jeżeli byśmy zrobili po prostu to, co ja właśnie zrobię, to on wciąż będzie wykuwał ten miecz. Więc nie ma sensu go odwiedzać ponownie, tak jak ja to właśnie zrobiłem. No i cóż, w podziemiach to chyba tyle, z tego co pamiętam. Dlatego wlatujemy na powierzchnię, gdzie spotkamy się już za chwilę. No i dobra, przede wszystkim gdzie teraz chcemy się udać, to jest dobre pytanie, bo mam w tej chwili już prawie że pełną swobodę. A jako że tak jest, to nie widzę powodu, dlaczego nie mielibyśmy pójść do zamku. Tak, zamku. Taki przynajmniej jest plan, tylko się odrobinę uleczę. Dobra, większość naszej drużyny żyje, więc nie powinno być aż tak źle. Podkreślam, nie powinno i aż tak źle. Czy jest otwarte? Błagam, powiedzcie, że jest otwarte. Proszę? Dziękuję. I teraz potrzebuję zejść na niższe piętro, tylko gdzie dokładnie? Nie, to nie było laboratorium, to na pewno. Jestem pewien, że chodzi o zejście do podziemi, tylko nie pamiętam dokładnie gdzie. Idąc do komnaty królewskiej na pewno tam nie dojdę. Będę takim zwyczajnym nie dojdą. Może tędy. W ten sposób dojdę do wieży?
To jest ten moment, w którym nie jestem pewien, czy chcę tu być, czy nie. Zaraz zobaczymy. Aha. Doszedłem tu, gdzie chciałem dojść. Wreszcie przybyłeś. Witaj, królu? Mógłbym przysiąc, że cię tu przed chwilą nie było. Wasza wysokość. Nie patrz na mnie z takim smutkiem, Cecilu. Owszem, biesy zabiły mnie i obdarły mnie z mojego ziemskiego ciała. Ale mój duch żyje dalej, teraz i na wieki wieków. Jestem teraz Eidolonem i chciałbym ci pomóc. Jeżeli ta przyzywaczka, która jest przy tobie, będzie chciała mnie wezwać, moje ostrze będzie ci służyć. Jednakże nasz kodeks zakłada, że najpierw muszę sprawdzić waszą moc. I tak też uczynię. Well! Czas na spotkanie z nikim innym jak samym Odynem. I to się nie ma prawa skończyć dobrze. P, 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 D, P, D, P. Dobra, protect. P, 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 slow. I Thundaga. Odyn, jak to ma w zwyczaju, niestety, ma tendencję do spamowania dosyć mocnymi obszarówkami, które potrafią zaboleć dużo bardziej niż byście się tego spodziewali. Au. Dobra. W tej chwili wydaje mi się, że jeżeli Edge zostanie zaatakowany, to Cecil powinien go obronić i w ten sposób będę musiał leczyć tylko Cecila w razie czego. A Haste był po to, żeby Rydia atakowała nieco szybciej, bo jednak to ona zadaje w tej chwili największe obrażenia. Oczywiście obok shurikenów. Znaczy, właściwie to zadaje mniej więcej tak samo jak shurikeny. Z tą drobną różnicą, że robi to odrobinę szybciej. Au. Znaczy shurikeny robią to odrobinę szybciej właściwie. Shurikeny robią to szybciej i zadają mniej. O. To chciałem powiedzieć. Zaś sam Odyn będzie używał praktycznie tylko i wyłącznie ataków fizycznych, więc Protect w tym wypadku to absolutna konieczność. Houston! Mamy problem. Mamy spory problem. I potrzebuję go szybko rozwiązać. Broń się. Broń się.
Jeżeli Odyn podniesie swoje ostrze, to możemy się za chwilę spodziewać Zantetsukena. Ataku, który w poprzednich grach byłby najzwyczajniej w świecie instant killem. Tutaj na szczęście tak się nie dzieje. Nie! Brońcie się, proszę. Może przeżyjecie. Za może. Nie wiem, czy zauważyliście, ale Edge pomimo bronienia się i tak nie miał zbyt wiele do powiedzenia w tej kwestii. I wcale mi się to nie podoba. No to przynajmniej nie ma czegoś takiego, że moja drużyna nie jest w stanie przeżyć. No dobre i to. Szlak, zapomniałem. Szlak! Jestem kompletnym idiotą. Zaraz tu wrócę.